Dzień dobry. Ja, ja będę troszkę nudny, bo jeszcze wrócę do tego Wałęsy. Też mam dwa pytania. Pierwsze, mówił pan, że w tych donosach, które były znalezione, on jednak wiedział, jak pisze, był dosyć kreatywny i chciałem spytać, czy można jakoś powiązać to z tym, że w czasie swojej służby wojskowej, kiedy on też tam swoje robił, że to może się stamtąd brać po prostu, że tam go nauczyli i stąd te metody, czy, czy to można zrobić? A druga sprawa, mówił pan, że on wypożyczył tyle tych dokumentów, czy na tyle, co go pan zdążył poznać i na tyle, powiedzmy, stworzyć jakiś taki jego profil tego człowieka, czy uważa pan, że on te dokumenty po prostu wziął i zniszczył, czy możliwe jest po prostu, że on je zachował sam dla siebie i może kiedyś jeszcze gdzieś te dokumenty wypłyną? To dziękuję.
No jeśli chodzi o pierwsze pana pytanie, to oczywiście jest bardzo, bardzo prawdopodobna hipoteza, no, czy nawet można powiedzieć źródło informacji, tylko niepotwierdzone e, przez inne źródła, że Wałęsa był agentem Wojskowej Służby Wewnętrznej w okresie służby w wojsku. Kiedyś mi, no to mogę zdradzić, ja to chyba napisałem, już nie pamiętam, czy ja to napisałem, czy nie, nie napisałem, ale myślę, że się pan pułkownik Hodysz nie obrazi, ale Hodysz mi kiedyś powiedział, wie pan, no to wszystko jest takie banalne z tym Wałęsą. Zawsze musiał być jakimś agentem. Był agentem w wojsku, W S W, wcześniej był agentem Milicji Obywatelskiej w Lipnie, jak tam kradł narzędzia w Pomie, prawda, i go tam złapali, no to go Wydział Kryminalny przejął. Później to właśnie wojsko, wojsko w wojsku, W S W w wojsku, a później został agentem S B, no bo zawsze musiał komuś służyć, tak? No i w tym sensie oczywiście no bycie agentem S B od, od siedemdziesiątego roku, no to jest już trzecie doświadczenie agenturalne. No to wie pan, no to w jakimś <laughs> sensie oczywiście być może najlepiej te zadania wtedy wykonywał. No trudno tutaj to porównywać, no bo jak powiedziałem, nie ma materiałów. Natomiast to drugie pytanie, czego dotyczyło?
Odnośnie tych wszystkich wypożyczonych dokumentów, czy uważa pan, że jest on na tyle chaotyczny, że po prostu je zniszczył, czy może gdzieś tam trzyma pod poduszką?
Tak, tak, tak. To znaczy to, że zniszczył, nie świadczy o chaotyczności. Ja chciałem powiedzieć tak, jak mi się to wydaje. Uważam, że starał się większość zniszczyć, jeśli nie wszystkie, może takie pikantne, bo on czasami opowiada, przynieśli mi, opowiadał, przynieśli mi w okresie prezydentury takie materiały, z których ja z Danuśką nago gdzieś tam jestem. Tak? No tak sobie myślę, że może te zostawił. Eee...
Natomiast, natomiast inne, te, które, które dotyczyły jego agenturalnej przeszłości, zniszczył. Też trzeba powiedzieć, że on wypożyczał i nie oddawał później materiałów nie tylko na swój temat. On wypożyczył materiały na temat Lecha Kaczyńskiego, Jacka Merkla, Bogdana Lisa, Bogdana Borusewicza, całej plejady różnych działaczy. Co nie znaczy, że oni byli agentami S B, przynajmniej wszyscy. Ale on po prostu zbierał materiały operacyjne, tak, na, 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 na temat różnych swoich adwersarzy albo osób, do których coś miał i też ich nie oddał. Więc wątpię, że on je akurat w tym wypadku zniszczył. Natomiast właśnie ten chaos, który, który jakby towarzyszy tej postaci, no on jest jakby częścią osobowości Lecha Wałęsy, jest pewną szansą dla nas, że nie wszystko zostało zniszczone, ale taki konkretny przykład. Jeśli Gromek Czempiński pisze dokument, wytwarza dokument, podpisuje go swoim nazwiskiem i, i przystawia pieczątkę. W dniu dzisiejszym przekazałem prezydentowi Wałęsie mikrofisze, na których jest dwa i pół tysiąca klatek, czyli sfotografowanych stron dokumentów. To wiecie państwo, wie pan, myślę sobie, że obsługa mikro, mikrofisz przez Lecha Wałęsę, te rączki, grube paluszki, które mają wprowadzić mikrofisze w sprzęt, z którego <laughs> korzystają historycy i klatka po klatce przesuwać to, oglądać na czytniku. Ja sobie tego po prostu nie wyobrażam. Myślę, że jemu wydrukowano te mikrofisze, dwa i pół tysiąca stron dokumentów, on to przeglądał. Natomiast mikrofisze ktoś to wziął, tak? Leszek Miller po mojej książce drugiej napisał na blogu, że, że ma je Gromosław Czempiński i nie chciał ich oddać w okresie, kiedy, kiedy prezydentem został Aleksander Kwaśniewski, kiedy poproszono go o ich zwrot. E, więc tak sobie to wyobrażam. E, pani prokurator, która prowadziła śledztwo związane z wypożyczaniem materiału przez Lecha Wałęsę, napisała w, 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 w swoim piśmie, takim najważniejszym, które cytujemy z Piotrkiem Gontarczykiem w książce S B A Lech Wałęsa, że wyrywanie tych kartek było tyleż nerwowe, co chaotyczne i po wielu kartkach wystają strzępy tych dokumentów, a nawet żeśmy znale- znaleźli z Gontarczykiem dokument, który Wałęsa wyrwał z, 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 z jednej z teczek, ale zostawił trzecią stronę.
No więc to, to działo się chaotycznie, aczkolwiek trzeba powiedzieć, że dziewięćdziesiąt dziewięć procent tych materiałów zostało jednak skutecznie wyrwanych z tych teczek, bo najpierw Wałęsa otrzymał kopię materiałów, a potem zażądał oryginalnych teczek po to, żeby mieć pewność, że te materiały zostaną wyrwane z tych, tych, tych teczek, tak? I, i w tym momencie jakby dochodzi do sytuacji, w której najpierw giną kopie, a później giną oryginały z tych teczek, wyrywa te kartki, Andrzej Milczanowski to dostaje z Jerzym Koniecznym, szefem Urzędu Ochrony Państwa, mówią: o jasny gwint, przy, przyniósł, oddał nam te teczki, po, o połowę chudsze, tak? Ale teraz tak, do okładki jest, do okładki jest przyklejony spis treści, w spisie treści jest napisane, że tam na stronie sto siedemdziesiąt trzy do strony sto siedemdziesiąt pięć jest donos T W Bolek, a cholera tego donosu nie ma, bo jest wyrwany. No to co, towarzysze, robimy? No to tam ktoś mówi, no to musimy teraz usunąć sami te okładki tych teczek. No on mówi, no to tak, tak oczywiście myślę, że tak było, znaczy, że, że taka rozmowa była przeprowadzona, bo, bo tak się ostatecznie stało. No to musimy rozszyć teraz tę całą teczkę, która jest, która jest przecież opracowana jeszcze w latach siedemdziesiątych, ma paginację stron, ma przywalone y, na sznurkach y, goro, na gorąco pieczęcie i teraz wszystko to trzeba rozpruć, usunąć okładki ze spisem treści, yy, zrobić nową paginację stron, nadać temu yy, nową okładkę i dopiero przekazać do archiwum, tak? I tak to mniej więcej wyglądało.
Przepraszam, ad vocem, a od strony prawnej jakby takie coś wyglądało? To znaczy zakładając, że po prostu...
A co jest tu ad vocem? Ad vocem.
Nie, nie, bo
A, do tego?
chodzi mi tak ciągnąć pytanie.
Od strony prawnej dwa lata więzienia.
No więc właśnie, to jest normalnie paragraf na taką działalność, prawda?
Tak. Tak, i w tym kierunku szło śledztwo.
To jest po prostu działalność kryminalna.
Do dziewięćdziesiątego dziewiątego roku w tym kierunku szło śledztwo, ale pani prokurator też biedna, na tyle młoda, że nie wiedziała, że nie może przedstawić zarzutów karnych Andrzejowi Milczanowskiemu, Gromosławowi Czempińskiemu, Jerzemu Koniecznemu, a nie daj Bóg Lechu, Lechowi Wałęsie. My to opisujemy, jak jest sterowane to śledztwo. Jak prokurator krajowy yy, Karol Napierski i jego podwładna wydają dyspozycję pani prokurator, że ona nie ma prawa na przykład przesłuchać Lecha Wałęsy, tak? Albo yy, tam, tam w dziewięćdziesiątym dziewiątym roku zarządów Buzka i, i fantastycznej naszej pani, pani minister sprawiedliwości Hanny Suchockiej yy, jest reforma kodeksu karnego i oni to wykorzystują do tego, żeby, żeby umorzyć śledztwo które, które no, dało owoc w postaci zarzutów karnych wobec tych trzech osób, czyli Koniecznego, Czempińskiego i Milczanowskiego. Tak to się robi. Tak? Za to, za kradzież dokumentów ściśle tajnych nikt nie odpowiadał. Tak? Ale na przykład jak ja, jak wariat, yy, napisałem trzy lata temu artykuł, że dostałem pocztą yy, dwa donosy Bolka, no to wiecie państwo, śledztwo, groźba wjazdu do mieszkania, bo nie było pewności, czy dostałem to mailem, czy, czy, czy pocztą, i hipoteza śledcza, <laughs> to w ogóle Instytut Pamięci Narodowej i Komisja Ścigania prowadziła śledztwo. Hipoteza śledcza była taka, że ja jestem osobą, która ma wszystkie akta Bolka ukradzione. Tak, to jest po prostu nieprawdopodobne. Nieprawdopodobne. Ostatecznie to umorzyli, ale, ale no, sytuacja po prostu straszna. I mówię do pani prokurator, a czy będzie Lech Wałęsa przesłuchiwany? Mówi, pan żartuje.
To może jeszcze tego ostatnie pytanie, czy ma pan zamiar jeszcze odbrązawiać jakichś wybitnych Polaków w przyszłości?
Czy pan ma mnie za historyka od mokrej roboty? No ale ja za takiego się nie mam, ale oczywiście interesują mnie różne postaci, yy, ale, ale na razie jakby nie, nie zamierzam pisać o, od razu państwu powiem, Michnikach i, i, i Geremkach. Mam tyle pracy yy, nad innymi książkami, że, że nie zamierzam, ale nie wykluczam, może kiedyś napiszę ich biografię.